Być może cierpisz teraz, ale pytanie brzmi, czy to ma w ogóle jakiś sens? Ile naprawdę trzeba wycierpieć, żeby coś znaczyć? Bo może wcale nie trzeba, bo może to jakiś, bo może to wszystko to jakiś coachingowy bełkot albo jakieś heroiczne bajki. A może cierpienie to jest jedyna rzecz, która naprawdę nas sprawdza. Ludzie chcą sukcesu bez bólu, chcą sensu bez cierpienia, chcą być silni, e, ale nie chcą podnosić ciężarów, ani fizycznych, ani życiowych. I historia każdego, kto naprawdę coś osiągnął, to jest historia bólu, który musiał przetrawić. Serio. Albo zignorować, albo przeżyć, albo przekuć. I czy cierpienie to naprawdę konieczny warunek do wzrostu, czy tylko romantyczna bzdura? Czy to musi boleć? A może sobie po prostu wmawiamy, że to cierpienie jest takie szlachetne, żeby po prostu nasze łzy miały jakikolwiek sens. A co jeśli też nie chodzi o samo cierpienie, tylko o to, co z nim zrobisz? Czy pozwoli ci zbudować charakter? Czy zamienisz się w broń, czy w kulę u nogi? I wyobraź sobie, wersja ciebie, która chce wszystko na łatwo, bez ryzyka, bez rozczarowań, bez straty, ale to jest społeczeństwo, które mówi ci: nie przesadzaj, idź na terapię, odpuść, wszystko ma być lekkie, łatwe, przyjemne. A może właśnie przez to staliśmy się tacy delikatni, rozbici, bez tarczy, jak typowe płatki śniegu. Ten film to nie tylko filozofowanie, to osobista historia. I jeśli zostałeś tu do teraz, to znaczy, że to też twoja osobista historia. I dzisiaj opowiemy sobie, czym różni się ból od cierpienia i dlaczego nie każdy ból prowadzi do siły, ale każdy rozwój boli. I pierwsza sprawa, czyli cierpienie jako test tożsamości. Wiesz, co mnie ukształtowało? Nie sukcesy, nie lajki, nie momenty motywacji, tylko ból. Trzy lata dzień w dzień wchodziłem pod zimną wodę. Nie dla zdrowia, nie dla algorytmów, bo nie, nie mówiłem o tym za dużo, może z dwa, trzy razy o tym powiedziałem, tylko dla dyscypliny, bo miałem chaos w głowie, a ten rytuał był pierwszym zwycięstwem nad samym sobą. Druga sprawa to trening. Trenuję regularnie, chociaż dobra, ćwiczę regularnie od pięciu lat. Trenuję tak z dwa lata na serio. Ćwiczyłem dłużej, trenuję mniej. I w ciągu roku odpuszczam może z dziesięć treningów, tylko dziesięć. Nie dlatego, że zawsze mi się chce, tylko dlatego, że trening to jest już moja tożsamość, to jest we mnie wbudowane. I nie robię tego dla efektu, robię go, żeby nie zdradzić siebie. Trzecia sprawa, czyli straty, zdrady i samotność. Odrzucenie? W dzieciństwie straciłem wszystkich. Więcej niż trzy kobiety mnie zdradziły i to nie jest żart. Samotność? Oj tak. Miałem siedemnaście lat i myśli samobójcze. Jeden ziomek, tylko jeden mnie wtedy nie zostawił. I wiesz co zrobił? Zabrał mnie na siłownię. Razem poszliśmy trenować i wyciskać żelazo. I nie każdy ból jest rozwojowy, ale za to każdy rozwój boli. Jeśli nie boli, to znaczy, że jeszcze nie wchodzisz naprawdę głęboko. A co ciebie ukształtowało i jakby naprawdę przekształciło jako człowieka, daj koniecznie znać w komentarzach. Ale jest pewien haczyk.
Bo ból to tylko bodziec, ale to, co z nim zrobisz, to już cierpienie. I właśnie o tym będzie kolejna część, czyli różnica między bólem a cierpieniem. Bo ból to bodziec, cierpienie to interpretacja. Wstanie, pięć minut rozmowy, ale ty cierpisz miesiącami. Dlaczego? Bo ból był realny, ale to twoja głowa nadała mu znaczenie. Rozgrzebała i zatrzymała ten czas. Ból to taki gwóźdź, cierpienie to moment, w którym decydujesz, czy go wyrwać, czy się na nim położyć. I ludzie potrafią cierpieć przez coś, co trwało chwilę, bo jakby nie wiedzą, jak to zamknąć, albo po prostu nie chcą tego zamknąć. Czyli nie ilość cierpienia się liczy, tylko jego transformacja. Jest nieunikniony, ale cierpienie za to jest opcjonalne. Ale tylko gdy masz narzędzia, by z tego bólu wyjść, albo przynajmniej iść z nim dalej. I czy cierpisz teraz z powodu tego, co się wydarzyło? Czy z powodu, czy z powodu tego, co sobie opowiadasz na ten temat codziennie rano? Daj znać koniecznie w komentarzu. Ale uwaga, bo nie każde cierpienie da się przekształcić. Każde też jest rozwojowe. W kolejnej części ci powiem, dlaczego cierpienie bez sensu rani, a z sensem buduje. Ból jako filtr wartości. Chcesz być silny? To dlaczego unikasz ciężaru? Chcesz mieć charakter? To czemu boisz się konfrontacji, samotności i dyscypliny? Bo ból to taki życiowy filtr, on pokazuje to, co naprawdę cenisz i czy jesteś gotów za to zapłacić. I każda wartość ma swój koszt. Sprawność równa się pot. Miłość – ryzyko zranienia. Wolność – odpowiedzialność. Sukces – rezygnacja z wygody i codziennych przyjemności. I przykład z mojej strony jakby. Związek się rozpadł, bolało, ale dopiero wtedy zobaczyłem, że budowałem na iluzji i że potrzebuję najpierw zbudować siebie, dopiero potem jakąkolwiek relację z kimś. I czasem ból nie jest karą, tylko jest też korektą kursu. I mówiłem o sobie kiedyś, chcę być męski, ale kiedy nie dostawałem uwagi, to reagowałem emocjonalnie jak dziecko. Agresja, drama, ucieczka. I ból pokazał, że to nie była męskość, to był teatr. Taki zgrzyt, że tak powiem. I dopiero przez kryzys mogłem się z tym naprawdę skonfrontować. Ty też mówisz, że chcesz być kimś, a unikasz ceny, jaką trzeba za to zapłacić? Daj znać w komentarzu. Ale jest jedno cierpienie, którego lepiej nie przeżywać, bo niszczy, bo wraca, bo zostawia cię gorszym niż lepszym. I to właśnie będzie finał, czyli cierpienie, które nie prowadzi donikąd i jak się przed nim ochronić. I jest jeden rodzaj bólu, którego nie warto przeżywać, który nic nie buduje, czyli cierpienie bez decyzji, czyli przeżuwanie, rozmy- przeżywanie, rozmyślanie, odraczanie życia, cierpienie, które zamienia się w wymówkę. Nie zacznę, bo ktoś mnie zranił, nie ufam nikomu, bo kiedyś mnie zostawili i nie próbuję, bo i tak się nie uda. To nie cierpienie cię niszczy, tylko to, że nic z nim nie robisz, że nie robisz z nim nic i pozwalasz mu rządzić swoją narracją. I pamiętasz pytanie z początku, ile trzeba wycierpieć, żeby coś znaczyć? Odpowiedź? Tyle, ile trzeba, żebyś się nie poddał. Bo nie chodzi o ilość bólu, tylko o jakość reakcji. Bo może jesteś teraz w miejscu, gdzie wszystko boli.
I okej, gdzie jakby czujesz, że nie ma sensu, ale właśnie tam rodzi się tożsamość. Nie na plaży, nie na stories, tylko w środku nocy, gdy zostajesz sam ze sobą. I jeżeli czujesz, że ten film mówi o tobie, to napisz w komentarzu jedno zdanie, czyli nie chcę cierpieć za darmo. Zasubskrybuj koniecznie ten kanał, jeśli chcesz więcej takich treści. Nie coachingowych bajek, tylko prawdziwych historii i konkretnych narzędzi. I pamiętaj, albo ty coś zrobisz ze swoim bólem, albo ten ból zrobi coś z tobą. Wybieraj.